Uroda jest ich przekleństwem. Płock, w zoo wykluł się szpak balijski, jeden z najrzadszych ptaków na Ziemi. W miejskim ogrodzie zoologicznym w Płocku województwo mazowieckie wykluł się szpak balijski, jeden z najrzadszych ptaków na Ziemi. Liczebność dzikiej populacji tego endemicznego gatunku Międzynarodowa Unia Ochrony Przyrody i U C N ocenia na około pięćdziesiąt osobników. Po raz pierwszy w płockim zoo wykluł się szpak balijski, oznajmił w środę ogród. Nasza radość z tego powodu jest ogromna, ponieważ jest to jeden z najrzadszych ptaków na Ziemi. W dwa tysiące rok na wolności żyło tylko dwanaście szpaków balijskich, a w chwili obecnej Międzynarodowa Unia Ochrony Przyrody i U C N ocenia liczebność dzikiej populacji na maksymalnie około pięćdziesiąt osobników, przekazano w informacji. Miejski Ogród Zoologiczny w Płocku podkreśla, że młody szpaczek powoli obrasta w piórka, pałaszuje owadzie smakołyki przynoszone na zmianę przez oboje rodziców, a opiekunowie przyznają, że pisklę ma wilczy apetyt. Wyjątkowa uroda, jak informuje Płockie Zoo, szpak balijski Leucopsar rothschildi to gatunek endemiczny z wyspy Bali, a przyczyną jego wymierania jest niszczenie naturalnego środowiska występowania tych ptaków w połączeniu z odłowem dla celów kolekcjonerskich. Przekleństwem szpaków balijskich jest ich wyjątkowa uroda. Mieszkańcy Azji Południowo-Wschodniej wierzą, że ptak ten przynosi szczęście, a jego śpiew odgania złe duchy, wyjaśnia Płockie Zoo. Zaznacza przy tym, iż na szczęście czynna ochrona w postaci programów hodowlanych pozytywnie wpływa na liczebność tego gatunku. Mamy nadzieję, że dzięki hodowli zachowawczej, jaką prowadzą ogrody zoologiczne na całym świecie, jeszcze wiele pokoleń będzie mogło oglądać tego pięknego ptaka, podkreślił Płocki Ogród. Placówka poinformowała jednocześnie, iż z uwagi na to, że pisklę szpaka balijskiego, które się tam wykluło, jest jeszcze dosyć lękliwe, na czas jego odchowu ekspozycja w pawilonie ptaków będzie nieczynna. Jak tylko pisklę nauczy się latać, z powrotem udostępnimy wolierę dla zwiedzających, zapowiada Płockie Zoo. Krytycznie zagrożony Międzynarodowa Unia Ochrony Przyrody i U C N zalicza szpaka balijskiego do kategorii gatunków krytycznie zagrożonych wyginięciem. Ptaki te zamieszkują obecnie jedynie lasy Bali. Posiadają białe upierzenie, jedynie na końcach skrzydeł czarne oraz charakterystyczną niebieską barwę wokół oczu i grzebień piór na głowie. Osiągają do dwudziestu pięciu centymetrów wysokości i wagę około siedemdziesiąt pięć do ponad stu g. Śpiewają, potrafiąc wydobywać głośne, przenikliwe tony. Żywią się zróżnicowanym pokarmem. W warunkach hodowlanych ptaki te żyją około dwadzieścia pięć lat.
Jak informuje Jacek Jędrzejewski, kierownik sekcji ptaków w płockim zoo, szpaki balijskie mieszkają tam od dwa tysiące rok. Początkowo były to tylko samice, a później pary, które jednak nigdy nie przystępowały do lęgów. Para, która tym razem doczekała się tam potomstwa, to jedenastoletni samiec, który do płockiego ogrodu trafił w dwa tysiące dwunastym rok. Z zoo Alphen oraz dwaletnia samica, która towarzyszy mu od dwa tysiące dwudziestego rok. I pochodzi z zoo w Rotterdamie. W miejskim ogrodzie zoologicznym w Płocku mieszka ponad siedem przecinek sześć tysięcy zwierząt z pięćset siedemdziesiąt czterech gatunków, w tym wielu rzadkich, zagrożonych wyginięciem. Placówka ta obchodzi w tym roku jubileusz siedemdziesięciolecia. Powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym rok. Położona jest na malowniczej nadwiślańskiej skarpie i zajmuje powierzchnię około piętnaście ha. Od dwa tysiące drugiego rok. Należy do Światowej Organizacji Ogrodów Zoologicznych.